Dobra widzowie, no bo ja podzieliłem to na dwie części. Jeden odcinek na dwie części. No to widzowie, no dokończamy, no dalej. To jak już mamy widzowie te ścianeczki, musimy przykleić, jak ktoś no wyszedł i no to widzowie nowi musicie zgiąć te kartki, zgiąć, potem pociąć, potem przykleić, no tak o. Jak nic nie wiecie i nie rozumiecie, to wpadnijcie na tamten odcinek. No to robimy dalej domek. Musimy drzwi zrobić. Jakby te drzwi widzą. Dobra, to będzie dach nasz. To będzie nasz dach. Tylko że musimy jeszcze ścianki poprzyklejać. A ściany będzie ciężko już poprzyklejać. Więc musimy to zrobić taśmą. To ja biorę taśmę. Chodź tu, maleńka. No dobra, widzowie, muszę na chwilę położyć i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Tylko widzowie, to przykleję, a to trochę potrwa, bo taśmę jest ciężko odciąć. Albo już prosto odciąć. Jest. I nic, no co widzowie, no to sklejam. To widzowie wszystko na równo. O, pięknie widzowie. No pięknie, jedna ściana jest sklejona. Ale to super, że jest ona sklejona. No jeszcze tą drugą ścianę musimy zrobić. Więc no widzowie, bierzemy się do roboty. O nie, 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 nie. No bierzemy się, bierzemy. To ja się biorę do roboty i zobaczymy, jak to z tego wyjdzie wszystko. No dobra. Bierzemy taśmę. Teraz zanim ją znajdę. Już widzowie, wy to szybciej zrobicie zapewne.
O Jezu, no. Taśma jest... Poczekajcie, poczekajcie, widzowie, bo mi taśma się nie chce dosłownie kleić. Bo będę potrzebował pomocy. Czekajcie, widzowie, zaraz przyjdę.
Wiem, bo to ciężko, wiesz? Też się często denerwuję, wiesz? Taki cienki element. Nie, taką taśmę to cienko robię. Ja myślałem, że mi też to denerwowało nieraz. Co? Nie mogę. Musisz czekać, a co? No to musisz poczekać, bo to nie tak hop siup taką taśmę, wiesz? I tu mam tą końcówkę, ale tylko mam wrażenie, że to jest po prostu w innym miejscu, wiesz?
Dobra, no widzowie, no. Chwilkę poczekamy, bo taśma się nie chce ściągnąć. Więc chwilkę poczekamy, a wy w tym czasie możecie już przykleić. A ja przygotuję karteczki na dach w tym czasie. O. Dziękuję. No to już mam taśmę. No to możemy dalej to skleić. Ja dalej sklejam. Wy może też jeszcze sklejacie. Ale to nic. W tych czasach robią już takie taśmy. Że się wszystko czepia. Dobra, widzowie. Ja już podnoszę karteczkę. Ja już przyklejam. Dobra, widzowie, już mam to przyklejone. Ścianki. Bardzo dobrze się ścianki trzymają. I musimy wziąć karteczkę, widzowie. Jak już, widzowie, mamy karteczkę, to ona musi być zgięta niestety. Ale wiecie, widzowie, jak poczekajcie, ja wam pokażę, jak zgięcie.
I musimy tak z każdej strony. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Widzowie, więc no bierzemy się do roboty. Dobra, już jedna strona. Jeszcze tutaj muszę drugą stronę na luzie, widzowie. Uda się to. Uda się to wszystkim, widzowie. O to się właśnie, widzowie, nie martwcie. Dobra, jak już mamy daszek, to po prostu, widzowie, założymy normalnie daszek, widzowie, ale nie przyklejamy. Niektórzy mogą przykleić, niektórzy nie muszą, ale nawet, no, widzowie, ja nie przykleiłem daszku, widzowie, ale chyba warto, widzowie, przykleić, bo będzie można tu od boku, więc no, ja się biorę do przyklejania. Dobra. <laughs> Dobra. Nie, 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 proszę, proszę. Nie, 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 nie. Patrz. Taśma. Muszę tylko tasiemko tu zrobić. Proszę nie spadaj, nie spadnij, nie spadnij, proszę nie spadnij, proszę nie spadnij. Możecie też, widzowie, użyć jakiejś pomocy szeli rodziców. Bo będzie to, widzowie, ciężko zrobić. Już mamy tu jedną taśmę. Ten dach jest bardzo ruchomy, widzowie. Dobra, widzowie. Ja to jedną ręką wszystko robię. Więc poczekajcie chwilę, widzowie. O Jezuniu. Już odciągnąłem leciutko taśmę. Jeszcze, widzowie, muszę to odciąć. Ale już mam na nożyczkach. I teraz ją biorę do ręki.